Już jutro poznamy czwarty chapter od końca. Już jutro będziemy tylko o miesiąc od zakończenia naszej ukochanej serii. Ale czy ta historia potoczyła się satysfakcjonująco? Czy widzowie dostali to, co było im obiecane? W to powątpiewam, tak jak pewnie większość z Was. Niemniej jednak musimy sobie powiedzieć, że mimo tego, że dzielą nas tylko 4 rozdziały od poznania tajemnicy końca Jujutsu Kaisen, to nadal nie mamy pojęcia, jak sprawy mogą się potoczyć. Magicznie przed nami może pojawić się Uraume, która tańczy sobie z Hakarim od ponad 300 chapterów. Nie zdziwilibyśmy się, gdyby Itadori stał się jednością z Sukuną, albo finalnie jest jeszcze część z nas, która oczekuje wisienki na torcie, czyli fuzji Tengena. Aktualnie ze względu na przewidywaną długość serii żadne wielkie plany nie są możliwe. Czy więc w takim razie to faktycznie Sukuna został pokonany przez unieruchomienie Nobary i pewne trafienie Itadoriego? No cóż, te i inne opcje sobie dzisiaj rozważymy. Zapraszam do dyskusji. Mamy tu oczywiście 10 grafik, które przedstawiają najbardziej możliwe zakończenia Jujutsu Kaisen i przebiegi następnych chapterów, a zaczynamy od Uraume, która po 300 dniach tańczenia magicznie schodzi z niebios z Hakarim i zamraża wszystkich, a Sukuna wychodzi z tej sytuacji cało. Ja wiem, to już ludzi musi nudzić, ale ja myślę, że Gege przyzwyczaił się do tego, że mimo tego, że narzekamy na Sukunę, który wiecznie jest broniony plot armorem, to i tak czytamy tę serię. I dlatego to jest bardzo prawdopodobne, ja myślę, że tak 75%, w związku z tym, że wcale nie jest odległym, żeby czarownik z ery Heian, jakim Uraume jest, była w stanie zamrozić Nobarę i dzięki temu Yuji Itadori zostaje jako ostatni na placu boju jedynie z mocą Megumiego, który być może jakoś wspomoże go. To jest o tyle ciekawe, że to się łączy z tym, co mamy tutaj, czyli teorią o ostatecznym połączeniu się Itadoriego i Sukuny, a to są słowa Kenjaku, do których zaraz wtrącę. Tengen Merger. Fuzja Tengena. Nieprawdopodobne. To się po prostu nie wydarzy, przynajmniej nie w tej serii. To znaczy, może być jakiś zalążek tego, że Sukuna przy pomocy Megumiego w końcu to aktywuje, ale to po prostu nie dojdzie do skutku. W sensie gdzieś na drodze realizacji tego, na jakimś, no po prostu model przyczynowo-skutkowy zetnie się w połowie, tak? I nie uda się. To będzie taki najprawdopodobniej cliffhanger za 1-2 chaptery i to będzie ostatni łabędzi śpiew Sukuny, ale to tyle. Myślę, że jeśli mogłoby się to wydarzyć, to w nowej serii i mówię o niej dlatego, że Gege Akutami powiedział, że no najprawdopodobniej powinien zostać w niedalekiej przyszłości ogłoszony jakiś wielki event związany z Jujutsu Kaisen, no i nowy projekt. Więc no cóż, Jujutsu Kaisen Shippuden? Czekamy, czekamy na to. Itadori, który Zostaje sam. O, to są słowa Kenjaku. Kenjaku powiedział, że tak długo jak Itadori będzie istnieć, to Sukuna również będzie istniał i cykl klątw razem z nim. W ostatnim chapterze Itadori powiedział: Sukuna, zakończmy ten cykl klątw. Jeśli to ma dojść ku końcowi, to Itadori musi się, no nie wiem, zespolić, może z tym ostatnim palcem, z tym artefaktem, być może po prostu oni są trochę jak plus i minus i z tego wyjdzie nic, minus <laughs> i tyle. I moim zdaniem to jest bardzo prawdopodobne. Jujutsu Kaisen na 99% zakończy się w taki sposób, że wedle przepowiedni Nobara przeżyje razem z Megumim i z tej trójki jako jedyny odejdzie właśnie Itadori. A w ogóle najśmieszniejsze jest to, że w tle Yuta Okkotsu będzie mógł przetrwać jako manifestacja Riki, a Gojo jako ktoś, komu wróci świadomość. Ale to jest naprawdę długa historia, bo tam jest mnóstwo ewentualności i jakiś odnóg od tej historii. Coś, co nie jest prawdopodobne, ale chciałbym to zobaczyć, bo od dawna tego nie widziałem, to Sukuna wygrywający. To jest właśnie ta grafika. Myślę, że jest na to tak 40% szans, ale Boże, jak ja sobie bym życzył i cenił, gdyby Gege w końcu poszedł nieco pod prąd, zaryzykował i zobaczyłbym, jak król ery Heian triumfuje nad nimi wszystkimi. Hej, pokonał naprawdę gromady, tabuny i całe rzesze. Całe rzesze czarowników. On na to zasługuje. Jest najbardziej inteligentnym szamanem jujutsu. Wymyślił wiele rzeczy, mnóstwo ewentualności, radził sobie w każdej sytuacji, mimo tego, że parę razy był podparty do ściany. Teraz się zastanawiam, a zresztą, dobra. Lecimy dalej. Nobara kończy to w tym chapterze i przez następne 3 rozdziały widzimy podsumowania Jujutsu Kaisen, ten świat stworzony na nowo pod taką kuratelą Gakuganjiego, pod jego władzą, tak jak to zostało ogłoszone, i tym samym świat wchodzi w czas nowych regulacji i lepszego funkcjonowania z energią, dzięki czemu ludzie uczą się kontrolować i powstaje mniej klątw. Albo C, albo B. No nie wiem, daję, że to też jest prawdopodobne na 30-40%. Itadori wygrywa, jest szczęśliwy, wszyscy przeżywają. Jedyną osobą, która była bardzo ważna, została nam przedstawiona w podstawowej obsadzie i plejadzie gwiazd, to Sukuna. No nie, 20%. Myślę, że jest na to jakiś cień szans w związku z tym, że no ludzie, tak jak trochę w Tokyo Revengers, lubią, kiedy wszystko zmierza w stronę przyjemnych zakończeń, no bo jednak musimy się liczyć z tym, że dużo ludzi, którzy ma do czynienia z Jujutsu, są młodsi, więc im by to nie przeszkadzało. To nie jest oczywiście coś, do czego ta seria przyzwyczaiła nas przez pierwsze 200 chapterów, no ale zakładam, że jest jednak cień szansy na to, że coś podobnego się wydarzy. Gege Akutami nie kończy wcale tutaj serii, dochodzi do jednego wielkiego cliffhangeru i ogłasza coś nowego. Daje to do B. Mówię o tym dlatego, że to może być historia troszkę podobna jak z Bleachem.
Tak mi się wydaje i parę osób sugerowało to w komentarzach. To znaczy kończy się to absurdalnie okropnie w mandze i później w anime jest to naprawiane. No cóż, w przypadku na przykład Hajime Isayamy nie zostało to w pełni zrobione, mimo tego, że autor miał bardzo dobry kontakt z twórcami, to znaczy z Mappą, ale myślę, że tutaj istnieje takie prawdopodobieństwo. Ono jest co prawda nikłe, ale no nie wykluczałbym tutaj kompletnie żadnej opcji. Kenjaku. Nie widzieliśmy, jak skończył w pewnym sensie. Widzieliśmy, jak skończył na ziemi, później wypuścił z siebie wszystkie klątwy, nie widzieliśmy, jak one zostały pokonane przez Rikę, zostało wyłącznie powiedziane, że ona dała sobie z nimi radę, jest królową, prawda? Ale ostatnią jego wolą było przesłanie fuzji, w sensie raczej tej zasady, że Megumi może ją kontynuować, co dla mnie bardzo enigmatyczne z perspektywy tego, że aktualnie Fushiguro jest jej przeciwnikiem, no oponuje temu i nie widzę żadnego okienka nadziei dlatego, żeby miał stać się zły i tym samym dopełnić wolę Kenjaku, ale jednocześnie no po prostu Yuta się później w cudzysłowie teleportował na miejsce w Shinjuku i nie widzieliśmy już takiego, nie wiem, wyplenienia po pierwsze tych klątw, po drugie jego tej formy ostatecznej, która była połączona jakimś cieniem, tam była, no bardzo dziwnie to wyglądało. W ogóle mam wrażenie, że to jest taki najbardziej zamglony, niejasny i niejednoznaczny fragment w historii Jujutsu, w sensie Takaba, Aoi Todo, teleportacja i Yuta. No ale cóż, dajemy to do B. Bo to wszystko... Nie no dobra, dajemy to do C. <laughs> Kenjaku nie ma prawa wrócić w pewnym sensie. W sensie no nie ma na to szans większych. To jest Hakari, czyli to jest po prostu o tym, że będzie kontynuacja Jujutsu i tyle. Chciałem to w taki sposób przedstawić, bo Hakari moim zdaniem jest elementem albo raczej takim arterią historii, która nigdy nie została rozwinięta, a zostało nam no jednak ukazane tak dużo postaci, że myślę, że drzemie w nich na tyle duży potencjał, żeby przedstawić nam nową historię i ma to swoją szansę. Druga sprawa jest... I ostatni kafelek to historia Jujutsu jest kompletnie niezdefiniowana i niemożliwa do przewidzenia. W tym momencie jedynie ekstrapolujemy i musimy stawić pytajnik. Ergo Jujutsu kończy w sposób niespodziewany i tym samym nielogiczny, bo nie nawiązuje do poprzednich wątków historii i fabuły i jest czymś, co kończy jak My Hero Academia. Tak na to patrzę, myślę, że jest na to szansa. Nie chciałbym, żeby tak skończyło, ale no cóż, dajcie mi znać, które według was jest najbardziej prawdopodobne. To są moim zdaniem wszystkie opcje. Nie wiem, jeśli wy coś wyklarujecie, to na pewno będę chciał o tym usłyszeć, bo mam wrażenie, że przygotowywałem się na każdą ewentualność i jakaś różnorodność tu została zachowana. Czy da się wykroczyć nieco poza te sztywne ramy i etykietki, które ja tu przedstawiłem? Być może, ale ja nie widzę tego na swoim widnokręgu, także dajcie mi znać. Ja dziękuję wam serdecznie za uwagę i słyszymy się już jutro w materiale z 268 rozdziału.